Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, dwudziesty dziewiąty sierpień. Z tego, co wszystkim wiadomo, w Niemczech trzydziestego ma wyjść najnowsza FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dziewiętnaście. Z tym, że u mnie na kanale będzie ta FIFA już dzisiaj. Tak, moi drodzy, udało mi się załatwić parę produktów właśnie z najnowszej kolekcji. Z tego miejsca chciałbym podziękować pewnej pani, która do mnie zadzwoniła, e, ze sklepu, że te produkty już dzisiaj do niej dotarły. I oczywiście po pracy nie mogłem się doczekać, pojechałem, wziąłem to, co było, czyli dwa multipaki, dwa blisterki i całego jednego boksa. To było, to wziąłem. Tak więc zaczynamy, moi drodzy, od prezentacji, jak to wygląda. Mamy tutaj boksa, dwadzieścia cztery saszetki. Jest tam Messi, jest De Bruyne, jest Lewandowski. Tak więc to będzie na jednym odcinku. Teraz mam tutaj dwa blisterki, z tym, że zrobimy tak. Ja Wam tylko pokażę logo. Jest logo Bayernu. Jestem ciekawy, czy zgadniecie, jaki to zawodnik. Pod filmem piszcie. I mam tutaj jeszcze drugi blisterek z logiem Barcelony. Tak więc Wasze zadanie to odgadnięcie, jakie to dwie limitki, z jakimi zawodnikami. Piszcie w komentarzu pod tym filmem. No i mam jeszcze dwa multipaki. Myślę, że mogę Wam pokazać, jak to wygląda. I tutaj już z tego miejsca powiem Wam, mega, ale to mega sprawa jest. Są piękne loga, piękne herby. I popatrzcie, jak to wygląda. To nie jest taka karta jak kiedyś, tylko tak ona wygląda. Patrzcie. Takie są herby. Dosłownie jak taki proporczyk, który podczas meczu wręczają sobie kapitanowie. Tak wygląda w tym roku karta logo. Jest tam limitka Jamesa Rodrigueza. Drugiego multipaka nie będę Wam pokazywał, kto jest, tylko pokażę, że jest drugi multipack. Czyli będzie, moi kochani, odcinek z multipackiem, odcinek z blisterkiem, odcinek, y, z całym boksem i jeszcze jeden odcinek będzie pojedynek między blisterkiem a multipackiem. Tak to wygląda, moi kochani, na chwilę obecną. Postaram się wrzucić oprócz tego filmu jeszcze jeden bądź dwa dzisiaj. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, to myślę, że nawet i w nocy, jeżeli byście chcieli, to mogę go wrzucić. Tak więc czekajcie, za niedługo wrzucam filmiki. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczyska. Cześć Wam!